Dzień dobry Państwu, mamy poniedziałek, siódmy dzień kwietnia, a ja jestem właśnie na stacji, zaraz zabieram się w auto i jedziemy do Niepołomic. Godzina szesnasta trzydzieści trzy, mecz o godzinie dziewiętnastej. No ja jestem lekko chory, ale tutaj się poświęcam, żeby z-, dla Was zrela-, zrelacjonować ten, to spotkanie. No co, jak Raków wygra, to będzie nad Lechem pięć punktów przewagi, czyli nad Lechem przewaga będzie utrzymana jak przed tą kolejką, ale nadrobi się co do Jagiellonii, bo Jagiellonia swój mecz zremisowała z Piastem, także to jest dobra informacja. No i co, do Niepołomic nie jedzie się długo, blisko Krakowa, godzina pięćdziesiąt, także co, wsiadamy zaraz w samochód i zachęcam Was do oglądania i subskrybowania i lajkowania tego odcinka, żeby trafił do jak największej liczby osób. Yy, oprócz tego dziękuję także wszystkim patronom. Jeśli chcecie się pojawić na takiej planszy patronów, no to yy, wystarczy w link w opisie kliknąć i stać się naszym patronem. Także jeśli chcecie wspomóc rozwój naszego kanału, to do tego Was zapraszam. No i co, ja już idę do auta i widzimy się, myślę, że w trasie albo już w Niepołomicach. Stadion tam nie jest duży, także pokażę Wam, bo myślę, że to też jest ciekawe, bo został niedawno oddany. Także widzimy się za chwilę. Dojechaliśmy właśnie na stadion w Niepołomicach, no dosyć, <laughs> no tak wygląda to mało miasteczkowo, ale ty też masz swój klimat, lepiej niż w Częstochowie, bo tutaj są parkingi, w Częstochowie nie ma. Idziemy szukać jakiegoś miejsca na akredytację, gdzie się odbiera, nie wiem kompletnie, gdzie się to robi, czy to się robi tu, widzę tutaj bus Rakowa, mamy godzinę osiemnastą czterdzieści, także dwadzieścia minut do meczu. Dzień dobry. Mam pytanie, punkt dla mediów odbioru akredytacji, to gdzie znajdę?
Proszę zapytać na pierwszej tutaj bramce.
A, dobra, dziękuję. Dobra, także no tutaj pan nie wie, idziemy szukać dalej. Droga nam zajęła godzinę trzydzieści, coś takiego, szybko się jechało. Eee, trochę się źle nagrał nam początek, bo miałem przybliżenie włączone, także trochę mnie źle widzieliście, ale teraz już jest lepiej, kierujemy się na stadion. Dzień dobry. Punkt odbioru akredytacji to tutaj?
Tak, imię i nazwisko?
Kamil Głębocki.
Prosto i tam.
Super, dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
I tak to tutaj wygląda. Dzień dobry. Można odebrać? Głębo- Głębocki Kamil.
A jakiś sznurek macie? Czy nie bardzo?
Nie, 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 nie.
Dobrze.
Wszystko tak? Dziękuję bardzo. Jak możecie zauważyć, sala konferencyjna przed chwilą widzieliśmy. I mamy też catering. Żelków sobie może nie będę brał, bo... Na trybuny to tutaj, czy którędy?
Y, tamtędy.
Tamtędy. Wziąłem sobie bułkę. Żelków nie brałem, bo jestem po chorobie, a taką bułkę z budyniem to sobie może zjem. Ja dzisiaj też nic nie jadłem, bo ta grypa żołądkowa, także no. W ogóle klimatyczny ten, to miejsce tutaj się przechodzi <laughs> rzeczywiście wśród takich drzew, jak w jakiejś puszczy. Dziękuję bardzo. Zamkniemy i zajmiemy miejsca. Nie wiem, czy ja w ogóle dobrze tu idę, czy niedobrze. Chyba dobrze. Spotkaliśmy Krzysztofa Kościańskiego, który też tutaj, o, widzimy już tutaj yy, Ekstraklasę i Kanal Plus, który tutaj przeprowadza, yy, dziennikarze przeprowadzają wywiady. Ja tutaj nie wiem, gdzie jest, gdzie dziennikarze siedzą. Myślę, że tutaj gdzieś. Także idziemy znaleźć yy, miejsce. Dobry? Chyba tam dalej jeszcze muzyka gra. Dzień dobry. No i co dalej? Idziemy wzdłuż, widzimy tutaj bardzo blisko trybuny są boiska, to jest fajne. Fajny klimat naprawdę tutaj panuje. Zobaczymy, czy znajdziemy, czy znajdziemy gdzieś tutaj tego Kamila Bednarskiego. Już go chyba widzimy, tak jest. Także yy, za chwilę sobie usiądziemy. Cześć.
Jak zdrowie?
Właśnie tak średnio, słabo się czuję. Jak droga przebiegła?
Droga była dość e, ciężka. No, pociągiem do Krakowa był luz, ale później od Krakowa do Niepołomic autobusem było...
Ty tu pociągiem jechałeś?
Tak, pociągiem później, później e, w autobus wsiadłem e, w Krakowie do Niepołomic, e, który miał jechać godzinę dziesięć, a chyba godzinę czterdzieści, więc jeszcze dłużej niż pociąg. Było żmudnie.
No, ale mamy nadzieję, że mecz będzie bardzo ciekawy. Ale ciekawe w ogóle wejście na ten sektor, tam jak w jakiejś puszczy rzeczywiście drzewa, nie? Takie trochę, także no.
Mhm, tak, no. No, fajny obiekt, no.
Wziąłem sobie bułkę z budyniem, potem zjem. No i co, czekamy na pierwszy gwizdek.
Z numerem ósmym Piotr! Z numerem jedenastym Mateusz! Z numerem czternastym kapitan Jakub! Z numerem dwudziestym drugim Artur! Z numerem
Za chwilę rozpocznie się spotkanie w Niepołomicach. No rzeczywiście ten klimat tu jest taki ciekawy, oryginalny. Nigdzie w Pol- nigdzie w Ekstraklasie myślę, że teraz już takiego nie ma. Mam, mam trochę poczucie, jakbym był na jakichś meczach, czy na meczu w niższych ligach. Także no co, czekamy na pierwszy gwizdek. Ciekawa też prezentacja tutaj była <laughs> zawodników, także mm, trochę zimno.
Ale po śląsku czy...
No ale co, czekamy na pierwszy gwizdek. dziewiętnasta minuta tego spotkania, no i na razie nie wygląda to dobrze dla Rakowa. Puszcza dwie bardzo dobre sytuacje. No coś tutaj w obronie rzeczywiście nie funkcjonuje, bo mm, tak jak powiedziałem, dwie bardzo dobre sytuacje Puszczy. Oprócz tego kilka kiksów yy, Arsenicia i Rundicia. Yy, także no zastanawiam się ułożeniu tutaj tych band, bo one są tak blisko, że piłkarze nie mają okazji brać rozbiegów na wrzuty z autu, a wiadomo, że to jest z Puszczy taktyka, także no, no cóż, bardzo tutaj ciekawie domy są ułożone tuż za, za murawą, także ciekawe rozłożenie. Mamy aut dla Puszczy, no liczymy, że Raków tutaj yy, się troszeczkę poprawi w grze, bo na razie tylko jeden celny strzał Brunesa z dystansu, który nie był groźny. No i Iwiego, o i teraz Puszcza, ale Trelowski łapie piłkę. Pierwsza dobra okazja e, Rakowa, świetna akcja Brunesa, który odegrał do Iwiego, a ten wrzucił z powrotem na głowę Brunesa. No ale niestety obok bramki nie brakło wiele, a Brunes miałby siódmą bramkę w piątym meczu. Także no Raków tak jakby się trochę obu- obudził, bo Puszcza dawno nie była pod bramką Rakowa. Ładny teraz przerzut Iwiego. No i dalej Raków atakuje. Troszeczkę słaba widoczność jest tutaj na tym stadionie, nie jest tu wygodnie, no trzeba to przyznać. Aczkolwiek no bardzo prowizoryczny stadion, drewno nad nami, także no czekamy na dalsze sytuacje. I mamy gola dla Rakowa. Yy, Eric Otieno z Amorinem świetnie pograli na skrzydle, dośrodkowanie i Ivi Lopez pakuje piłkę do bramki. Ivi Lopez już w tym sezonie Puszczy strzelił gola z wolnego, a teraz z gry bardzo ładnie odnalazł się w polu karnym. No i co? jeden do zera i na tę chwilę Raków ma pięć punktów przewagi nad Lechem i sześć nad Jagiellonią. No dobrze, że ten wynik się tutaj otworzył, bo ten mecz nie był wcale taki prosty. Yy, Raków teraz rozgrywa No i co? My oglądamy dalej. Mm, czekamy na dalsze akcje. Mamy rzut wolny dla Rakowa. Przed chwilą powinien być podyktowany karny na Iwim. To teraz może Iwi się zemści, bo nie był, nie został, ale zły strzał z wolnego nie został podyktowany ewidentny rzut karny dla Rakowa po faulu właśnie na Hiszpanię. Nie wiem dlaczego nie został, no w moim odczuciu to jest ewidentny rzut karny i tutaj też tak wszyscy jak siedzimy, to tak sądzimy, że ten karny powinien zostać podyktowany, no ale nie został. Także no, no niestety sędziowie po raz kolejny w Polsce pokazują, że najwyższy poziom to to nie jest. Biegła właśnie końca pierwsza połowa tego spotkania.
Juliana Deszczyńskiego, Weron, Carzon, Grzegorz Wywiał, Solarz Meble, R H Plus, Zbigniew Hauser, Cooling Fan, Poldur, Juka oraz firma A B M.
No na razie Raków dowozi tutaj trzy punkty. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo tutaj bardzo głośno speaker mówi.
I przypominamy, że sponsorem
No, Puszcza na początku była lepsza w tym spotkaniu, miała dwie bardzo dobre sytuacje, ale potem Raków już z biegiem czasu coraz lepiej sobie radził i ostatecznie strzelił bramkę, która dała prowadzenie Ivi Lopez, a my teraz idziemy tutaj wzdłuż stadionu na salę konferencyjną, więc pokażemy wam, jak to się prezentuje. Zapytam też Kamila Bednarskiego, jak mu się ten mecz yy, podoba. Także no tutaj mamy kamerę mm, yy, telewizyjną. Jest ogromna. To jest niesamowite. My, my w studio mamy jakieś osiem razy mniejsze, jak nie dziesięć. Także możecie sobie zobaczyć, jakie to jest wielkie. Robi to naprawdę wrażenie. Yy, my tutaj, czy... Aha, no to my też sobie wychodzimy tędy. Pójdziemy sobie coś, myślę, przekąsić i pokażę wam od środka to jeszcze raz. Yy, tutaj mamy strefę V I P przy wyjściu, a my kierujemy się na strefę dla dziennikarzy, bo V I P-ami to nie jesteśmy. Tutaj mamy jakiś dom, także <laughs> bardzo śmiesznie to, śmiesznie, no tak ciekawie to wygląda, niestandardowo. Malutki, malutki, bardzo mały stadionik. Mm. No i co, takie tutaj przejście. Zimno strasznie. Jeszcze w piątek było dwadzieścia stopni, teraz jest siedem. Ja też się tak średnio czuję. Najchętniej tam pod kołdrą leżał w domu, bo gardło boli, apetytu nie ma, no ale pojechaliśmy tutaj na mecz. Mamy nadzieję, że nie zarazimy Kamila. A jak ci się w ogóle... Czekaj, zaraz ci mikrofon dam. Podoba, podobała pierwsza połowa.
Myślę, że jest na razie całkiem okej, przynajmniej z tej perspektywy. Na pewno plusem, że od samego początku Puszcza gdzieś nie, nie stanęła we własnej połowie, nie stanęła we własnym polu karnym. Na minus trochę, że do pewnego momentu graliśmy w tę grę Puszczy, ale myślę, że ta zdobyta bramka tutaj, tak, jeszcze ta zdobyta bramka jeszcze tutaj pozwoliła przyjąć kontrolę i oby tak już zostało.
Ale potem już kontrola, nie? Tak jest, aby tak zostało. Widzimy się za chwilę. No tutaj już byliśmy, ale pokażemy jeszcze raz, jak tutaj wygląda.
Sala konferencyjna prezentuje się właśnie w taki sposób, także też jest dosyć, dosyć mała, nie za dużo miejsca. Czy jest tutaj coś jeszcze do pokazania oprócz? Chyba nie. Tu są toalety, tutaj ścianka. Także no co, widzimy się już chyba w drugiej, na drugiej połowie. Druga połowa właśnie przed sekundą się rozpoczęła, także teraz mamy tutaj widok na bramkę, na którą Raków będzie atakował i pierwsza szansa, Brunes do Carlosa podawał Iwi, ale uprzedzony Jean Carlos, także mogło być tutaj dwa zero, ale Puszcza teraz bardzo ładnie wychodzi. I jakiś pressing trzech zawodników Rakowa, wybita piłka, ale chyba z urazem Carlos, bo kuleje, tak mi się wydaje, no nie wiem, ale czekamy na dalsze wydarzenia. sześćdziesiąta druga minuta właśnie się kończy i fantastyczną sytuację miała teraz Puszcza, ale nie trafił do bramki jeden z jej zawodników, nie widziałem dokładnie który, ale to był taki wolej z bliska. Gra toczy się dalej, no Raków z szansą Amorima, który oddał bardzo groźny strzał, z dosyć bliskiej odległości obronił jednak bramkarz, także no Kevin Komar. Także no dalej mamy jeden do zera i czekamy na dalsze wydarzenia. Raków, dobrze by było, gdyby strzelił drugą bramkę, no bo wtedy mecz byłby, myślę, że uspokojony tak na maksa. No na razie mecz jest pod kontrolą, aczkolwiek Puszcza coraz częściej dochodzi do głosu. Kilka tych szans miała. Rzut wolny dla Rakowa po faulu na Roszy. Mamy minutę osiemdziesiątą pierwszą. Yy, Koczergin teraz wykonuje ten rzut wolny, rzut wolny i jest na Roszy, ale piłka jest wybita. Nie wiem, czy powiedziałem na początku rzut rożny, czy rzut wolny. No ale no rzut wolny jest i teraz Otieno tą piłkę tak wbija w pole karne, ale nic z tego nie będzie. Ale tutaj Diaz próbował ją odebrać i strata Puszczy nie. Yy, <laughs> śmieszna sytuacja teraz, nieporozumienie wśród yy, zawodników Puszczy, no i będzie rzut wolny właśnie dla drużyny z Niepołomic. Nic konkretnego się tutaj yy, nie dzieje. Yy, mecz przebiega w spokojnej atmosferze, nie ma za zbyt wielu sytuacji, więc też nie ma czego tutaj dokumentować. A teraz główkę przegrał Roche. Jeśli chodzi o Brunesa, no to dzisiaj nie jest tak widoczny jak w tych poprzednich meczach, ale widać, że ma chyba podwojone krycie nawet, więc no przygotowali się zawodnicy z Niepołomic. Mamy Bergrena, ale podaje za mocno do yy, Roszy. Nie wiem, ile minut było do, ile minut było doliczonych? Trzy minuty. Trzy minuty, no rzeczywiście mało przerw, ale też mało sytuacji, chociaż Puszcza miała znakomitą tam, yy, uderzał chyba Atanasow i świetnie, instynktownie odbił piłkę Trelowski, także mm, no mógł, mógł ten wynik pójść tutaj w różne strony, bo Raków też miał y, sytuacje. Mm, nie było ich wiele, ale swoje miał. Także no co, czekamy na końcowy gwizdek. Y, I jeszcze mamy rzut y, wolny dla Puszczy, już całkowicie, można powiedzieć, końcówka, dośrodkowanie cięte i tam chyba Arsenić wybił piłkę i będzie jeszcze rzut rożny, leży, leży w bramce Arsenić, ale no tutaj emocje są, zdecydowanie. Puszcza liczy na to, żeby tutaj jeszcze wyrównać, no nie wiadomo, czy to się uda, ważne tutaj, żeby Raków utrzymał ten, ten wynik. Proszę zobaczyć, jak wysoko stoi Komar, praktycznie na środku boiska i to myślę, że to jest ostatni akord tego meczu. Rzut rożny dla Puszczy. Wszyscy zawodnicy tego meczu, którzy aktualnie są na boisku, no oprócz Kevina Komara, czyli bramkarza Puszczy, są w polu karnym Rakowa. Widzę, że tutaj będzie piłka chyba tak jest dochodząca do, do bramki i jest wrzutka, ale piłka nie przechodzi pierwszego zawodnika i zablokowany strzał, ale teraz przed polem i piłka w bramce. Coś nieprawdopodobnego. Ostatnia akcja i jest gol dla Puszczy Niepołomice. Coś niesamowitego. Coś nieprawdopodobnego. Jaka radość tutaj na stadionie w Niepołomicach. Nie udało się e, utrzymać tego wyniku. No szkoda, to trzeba powiedzieć, że naprawdę było blisko. No ale tak to jest, no niezadowoleni tutaj działacze Rakowa, bo siedzimy blisko, także no, no nie udało się niestety. I będzie prawdopodobnie remis. Nie zachowa czystego konta yy, Kacper Trelowski. No trzeba oddać Puszczy, że atakowała i no i mógł Raków to troszeczkę lepiej rozegrać. No ale nie udało się, nie udało się. Nie wiem, czy jeszcze ten gol będzie sprawdzany, czy nie. Chyba nie. No ale traci, traci Raków w końcówce bramkę. I chyba gol będzie uznany. Tak mi się wydaje, nie było tutaj żadnych yy, kontrowersji. Jeszcze może jest coś sprawdzane, ale chyba nie. Chociaż jest, jest jeszcze V A R. Pytanie, czy tam był jakiś yy, spalony, czy inna taka historia. Zobaczymy, bo sędzia Jarosław Przybył z Kluczborka yy, jeszcze nasłuchuje, jeszcze pokazuje na, yy, na słuchawkę. Więc nie wiem, czekamy, czekamy, ale jest gol chyba uznany, tak jest? Tak, jest gol uznany, także i koniec meczu. Puszcza remisuje i wy, wyszarpali to, no niestety, niestety dla Rakowa. Jestem ciekawy, co na konferencji powie trener Papszun. No takie mecze zawsze bolą. Z drugiej strony Raków wiele ich takich miał, gdzie wygrywał w końcówce. No nie udało się. My zmierz- zaraz zmierzamy na konferencję. Udało mi się uchwycić bramkę, no ale wolałbym jej szczerze nie uchwycać.
Kamil Głębocki na Wylot T V. Dobry wieczór, trenerze. Pierwsze pytanie to o Tudora, a w zasadzie jego brak. Czy to jest jakiś uraz, czy decyzja czysto taktyczna?
Mamy połączenie już z Niepołomicami. Jest tam Kamil Głębocki, który oglądał na żywo spotkanie remisowe jeden do jednego. Cześć Kamil, słyszymy się?
Tak, tak, słyszymy się, słyszymy.
No troszkę w gorszych nastrojach jesteśmy niż po ostatnich łączeniach. Tradycyjnie trzeba się zapytać ciebie, jakie wrażenia po tym meczu, bo pewnie stadion w Niepołomicach dużego wrażenia nie zrobił, no ale samo spotkanie, a zwłaszcza jego końcówka również.
No nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Mam nadzieję, że widać mnie. Już wyszedłem ze stadionu, przed chwilą miałem łączenie i chciałem zabierać więcej czasu. No co, skończył się mecz w Niepołomicach, ja wracam do domu. No niepocieszeni jesteśmy wszyscy tutaj z Częstochowy, no ale takie mecze też się zdarzają. Ważne teraz, żeby dobrze zareagować na to. I co, nie ma co rozpamiętywać, Raków dalej jest liderem, de facto cztery punkty nad Lechem, bo trzy są, ale Lech wyprzedzi Raków tylko jak będzie miał punkt więcej, więc jeszcze nic nie jest stracone, a wręcz wszystko w rękach piłkarzy Rakowa. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania standardowo, no i do Patronite'a, do patronowania nas. I co, życzę dobrego tygodnia i widzimy się na kolejnych materiałach. Tego vloga przeprowadził dla Was Kamil Głębocki, a ja jako że jestem chory i coraz bardziej to odczuwam, to lecę do domku pod kołdrę, bo naprawdę tutaj w Niepołomicach w Małopolsce zimno. Także widzimy się niebawem. Na razie.